Konferencji prasowej, w której chcielibyśmy się odnieść do bardzo kryzysowej sytuacji, która ma miejsce dzisiaj w Szpitalu Wojewódzkim w Koszalinie, ale w ogóle w całej służbie zdrowia. Chcielibyśmy również zaproponować kroki, które mamy nadzieję doprowadzą do naprawienia sytuacji nadzwyczaj kryzysowej. Ale żeby te kroki zaproponować, to w pierwszej kolejności musimy opisać w sposób właściwy, zdiagnozować sytuację, opisać to, co się na przestrzeni ostatnich lat zdarzyło i co doprowadziło do takiej sytuacji kryzysowej szpitala w Koszalinie. Po pierwsze, jakiś czas temu, kilka lat temu w polskim Sejmie obecny rząd zaproponował zmianę sposobu finansowania szpitali w Polsce. Wtedy odbywała się wielka debata o tym, jak czy te rozwiązania, które proponuje rząd PiS, doprowadzą do sukcesu. Posłowie Platformy Obywatelskiej mówili dość jednoznacznie. Powoduje to rozwiązanie, które proponuje rząd PiS, powoduje ucieczkę lekarzy z Polski. Wyjadą lekarze z Polski. Wtedy z ław poselskich PiS padło bardzo słynne zdanie, znane do dzisiaj, bo to zdanie sprowadzało się do w zasadzie dwóch słów. Niech jadą. Posłowie PiS krzyczeli, niech jadą. Skutek mamy taki, że dzisiaj w Polsce, w całej Polsce bez wyjątku, brakuje lekarzy specjalistów w bardzo wielu dziedzinach. W dziedzinach, które rzeczywiście są niszowe i przez lata brakowało również kształcenia w tym obszarze. Lekarze wyjechali. W pierwszej kolejności uderzyło to w te ośrodki, w których nie ma uczelni medycznych. Tam, gdzie jeszcze są uczelnie, gdzie, tak jak Szczecin, Pomorski Uniwersytet Medyczny, Gdańsk, Poznań, to tam jeszcze ta kadra, baza lekarzy została. W pozostałych ośrodkach lekarzy brakuje i to Państwo obserwujecie nie tylko w Koszalinie. To sygnały słyszycie w całej Polsce. Ale to jest pierwsza przyczyna. Pierwszy problem, z którym się musiał zderzyć, muszą się zderzyć tak naprawdę wszyscy dyrektorzy zarządzający szpitalami w Polsce. Problem związany z tym, że brakuje specjalistów. W całej Polsce bez wyjątku. Wyraźnie chcę to podkreślić. Problem drugi, który przyczynił się do takiej sytuacji tutaj w Koszalinie, to Coś, z czym nie mamy do czynienia w żadnym innym mieście, bo muszę powiedzieć, że ja do tej pory nie spotkałem miasta, w którym hejtuje się lekarzy i szpital. Nie spotkałem. Naprawdę jeżdżę dużo po Polsce, ale nie trzeba by jeździć po Polsce, wystarczy sprawdzić, jak to wygląda w regionie. Szpitale, które są w dużo większych kryzysowych sytuacjach. Czy tam Państwo czytacie polityków lokalnych, posłów, którzy wypisują hejt na lekarzy? Przypomnę, że hejt uprawiany przez panów Lubczyka i Papiernika w pierwszej kolejności uderzył w neurologię. To był dokładnie pierwszy obszar, gdzie tych dwóch panów postanowiło zaatakować ten oddział. Ja wtedy bardzo głośno mówiłem i wielu ludzi, którzy to trochę wiedzą, co się dzieje wewnątrz szpitala, bardzo prosiło, nie róbcie tego. Znaczy, brakuje w Polsce specjalistów, brakuje lekarzy, którzy chcą pracować tutaj w Koszalinie. Koszalin nie jest ośrodkiem akademickim, medycznym. W związku z tym nie ma tutaj, nie jest tak łatwo ściągnąć lekarzy do Koszalina. Ale jednak ten hejt trwał kilka lat. Trwa tak naprawdę. On się nie skończył. Bo Państwo to też widzicie. I to, przyznam szczerze, jest mi dość obojętne, czy Lubczyk i Papiernik wypisuje cokolwiek o mnie. Nie są w stanie mi zaszkodzić, im się tylko wydaje, mają jakieś własne ambicje. Jest mi tylko przykro, że atakują tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie pracowników szpitala. Bo to przecież oni przyjmują na sorze, oni leczą, oni się starają, oni poświęcają naprawdę wiele godzin dodatkowej pracy, a nie muszą, żeby szpital mógł funkcjonować w należytym stanie. Państwo wiecie, w kategoriach póki co ciągle diagnozy. Pojawiają się tam też bardzo często opisy funkcjonowania Rady Społecznej. Otóż wiążę te daty i za chwilę je też Państwu przedstawię. Otóż członkami Rady Społecznej do niedawna jeszcze był na przykład pan prezydent Jedliński. Do niedawna. W momencie, gdy pan prezydent Jedliński zrezygnował z członkostwa w Radzie Społecznej, rozpoczął się hejt. Dokładnie w tym samym czasie. Dokładnie w tym samym czasie, gdy pan prezydent powiedział, rezygnuje. Miasto Koszalin nie wspiera jakoś szpitala. Te dane za chwilę przedstawi pan marszałek bardzo precyzyjnie. Nie wspiera szpitala, chociaż może, a nie robi tego. Jedyną instytucją, która wspiera, a nie musi, jest samorząd województwa.
Przypomnę, że zgodnie z ustawą finansowaniem ochrony zdrowia w Polsce zajmuje się Narodowy Fundusz Zdrowia, a ten fundusz podlega pod rząd. To rząd za to odpowiada. I również zgodnie z ustawą przypomnę, za zabezpieczenie w kadrę medyczną odpowiada rząd. W województwie to wojewoda powołuje konsultantów medycznych. Jest wojewódzki konsultant do spraw neurologii. Dyrektor szpitala od lat zabiega o to, żeby tenże konsultant pochylił się nad problemami takich ośrodków jak Koszalin i pomógł w zdobyciu personelu medycznego. Nic w tej sprawie wojewoda nie zrobił, mimo że to oni mają ustawowe obowiązki. Ciągle diagnoza. Naprawdę to jest tylko i wyłącznie ciągle diagnoza. Nic więcej. Wracam do Rady Społecznej i do hejtu. Prezydent zrezygnował z członkostwa w Radzie Społecznej, ale stał się patronem hejterów. Bo to przecież Państwo wiecie doskonale, Państwo jesteście dziennikarzami z Koszalina. Błażej Papiernik jest jego najbliższym współpracownikiem. Błażej Papiernik nie wykonuje żadnych rzeczy bez jego uzgody. To razem zdecydowali, że będą uprawiać politykę kosztem szpitala. Doprowadzili pośrednio również i oni, ponoszą współodpowiedzialność za sytuację kryzysową. I tu chcę postawić kropkę. Znaczy, chcę wyraźnie powiedzieć, niech jadą. Najpierw działanie PiS spowodowało, że lekarze z Polski wyjechali i nie chcą pracować w małych ośrodkach. I Koszalin nie jest wyjątkiem na mapie Polski, w którym poszukuje się lekarzy specjalistów. I po drugie, hejt, to jest akurat wyjątek w Koszalinie, hejt, który jest realizowany tutaj w Koszalinie w części dotyczącej szpitala. Zanim przejdziemy do propozycji, które mamy przygotowane, związane z naprawą tej sytuacji, jakimś sposobem ratunkowym dla problemów szpitala koszalińskiego, to Państwo pozwólcie, że poproszę jeszcze pana marszałka o to, żeby przedstawił informację dotyczącą wsparcia finansowego dla szpitala, bo to też jest ważne. Bardzo często słyszycie ataki na marszałka województwa. To ja chcę, żebyście Państwo usłyszeli, jakie kwoty, kto dał temu, przekazał do tego szpitala przez ostatnie lata. Ile przekazał marszałek województwa, a ile przekazał prezydent miasta i ile prezydent miasta pobiera podatki. Bo szpitale płacą podatki, tak jak każda inna instytucja. I te podatki trafiają do budżetu miasta. Chcę, żebyście to Państwo wiedzieli, bo jedyna pomoc, jaka do tej pory, pomoc, powiem trochę złośliwie, jest mi smutno, że taka jest, która została udzielona w ostatnim czasie, to te trumny, które stąd spod ratusza zostały przeniesione Pod szpital. Znaczy, to jest smutny obraz wsparcia szpitala przez prezydenta. Jeżeli to tylko tyle ma się do powiedzenia, a jedyne, co potrafi prezydent zrobić, to zrezygnować z członkostwa w Radzie Społecznej, no to jest mi smutno z tego powodu. Tak działać nie można. Prezydent, bo wójt, burmistrz, prezydent w danej miejscowości odpowiada za wszystkie sprawy dotyczące mieszkańców. Za wsparcie szpitala również. Tego wsparcia nie ma, ale o tym pan marszałek.
Jak wiecie Państwo, spotykamy się przecież dość regularnie w naszym koszalińskim szpitalu, zresztą nie tylko w wojewódzkim, bo również i w gruźliczym, gdzie informujemy o wsparciu, które właśnie trafia do tego czy tamtego szpitala. To wsparcie jest zawsze dość duże, nawet można powiedzieć wielomilionowe. Ze środków zewnętrznych, środków z Unii Europejskiej do Szpitala Wojewódzkiego w Koszalinie w ciągu ostatnich kilku lat trafiło blisko 150 milionów złotych. Zresztą ja o tym mówiłem na sesji nadzwyczajnej, która została zwołana podobno, żeby pomóc szpitalowi, ale może niekoniecznie. O tym też za chwilę powiem. Ze środków Unii Europejskiej prawie 150 milionów dostał ten szpital, ale szpital gruźliczy dostał również niebagatelną kwotę, blisko 30 milionów złotych na budowę Centrum Opieki Długoterminowej. I też przypomnę, że to jest pierwszy etap, bo planowana jest również nadbudowa tego budynku, który powstał o kolejne dwa piętra i to będą pewnie kolejne dziesiątki milionów złotych, które do tego szpitala popłyną. Tylko w tym roku z Szpitalem Wojewódzkim, dyrektorem Szpitala Wojewódzkiego w Koszalinie podpisałem dwie umowy. Jedna na 14 milionów, druga na 4. Wsparcie ze środków pochodzących z Unii Europejskiej, z takiego działania REACT-EU, czyli z tych środków tak zwanych pokowidowych na zabezpieczenie usług medycznych w szpitalu. Ale również ze środków pochodzących z budżetu, pieniędzy naszych budżetowych. Przeznaczyliśmy dla Szpitala Wojewódzkiego w Koszalinie też w ciągu ostatnich kilku lat ponad 30 milionów złotych. 30, bodajże 5 milionów złotych. Tylko w tym roku. Tylko w tym roku ze środków naszych budżetowych do koszalińskiego szpitala popłynęło 2 miliony 800. To umowa zawarta bodajże miesiąc temu. 2 miliony 800, czyli kwota blisko 3 miliony złotych, powiem to z przykrością, to jest wsparcie ze strony prezydenta w ciągu ostatnich 10 lat. W ciągu 10 lat prezydent przeznaczył na pomoc koszalińskiemu szpitalowi kwotę taką, jaką my przeznaczyliśmy miesiąc temu. W ciągu jednego roku. Ale za to z podatku od nieruchomości, ale również z udziału podatków PIT, bo w Szpitalu Wojewódzkim w Koszalinie pracuje prawie 1500 osób. I miasto Koszalin ma udział w podatku PIT, który płacą te osoby. W ciągu ostatnich 10 lat miasto zarobiło na szpitalu 27 milionów.
27 milionów. Jak teraz sobie zestawicie, jakie wsparcie 3 miliony, a 27 milionów zarobienia, czyli tego zarobku, tego zysku, który trafił do budżetu miasta, to zobaczymy ogrom, w cudzysłowie oczywiście, tego wsparcia, które trafia do koszalińskiego szpitala. A rezygnacja prezydenta Rady Społecznej Szpitala, to leży 2 lata temu, jest najlepszym dowodem na to, że to wsparcie jest nieprawdziwe. I jak słyszę prezydenta, który mówi, że martwi się o szpital, że martwi się o mieszkańców, to wiem, że po prostu kłamie. Dlatego mamy rozwiązanie, mamy propozycję, już skierowaną nie do prezydenta. Ja nie wierzę w to, że jest gotowy pomagać, że chce pomagać koszalińskiemu szpitalowi i tym samym mieszkańcom Koszalina. Zwracamy się do radnych. Zwracamy się do radnych z prośbą, z apelem, żeby wsparli ten projekt, o który właśnie powie Sebastian Tałaś z klubu Rady.
Szanowni Państwo, mam przed sobą dwie uchwały. Jedną uchwałę i drugi projekt uchwały dotyczącą podatku od nieruchomości na terenie miasta Koszalina. Drodzy Państwo, w imieniu Klubu Koalicji Obywatelskiej apeluję do wszystkich radnych, żeby poparli nasz projekt uchwały. Nadmienię tylko, że projekt uchwały, który obowiązuje na dzień dzisiejszy dotyczący nieruchomości na terenie miasta Koszalina, zobowiązane są świadczenia zdrowotne o działalności leczniczej w kwocie 5,54 zł od metra kwadratowego. To jest uchwała, która obowiązuje, natomiast mamy przed sobą uchwałę, projekt uchwały, który złożymy do Biura Rady Miejskiej, która zobowiązuje, że właśnie świadczenia działające przez podmioty lecznicze będą wynosiły 1 grosz. Chcemy, to jest nasza propozycja jako klubu Koalicji Obywatelskiej, żeby wspomóc szpitale na terenie Koszalina, a także podmioty medyczne właśnie w ten sposób, żeby obniżyć podatek od nieruchomości do 1 grosza. Ustawowo nie możemy zwolnić do maksymalnej kwoty 0 groszy, tylko 1 grosz, dlatego apelujemy do wszystkich radnych, żeby poparli nasz pomysł, żeby wspomóc przynajmniej w ten sposób szpitale na terenie Koszalina, a także podmioty medyczne w naszym mieście.
Ile to pozwoli zaoszczędzić pieniędzy?
Już opowiem w szczegółach. To jest pierwszy krok, który chcemy zaproponować. Obniżenie podatku od nieruchomości dla szpitali w Koszalinie, dla szpitala wojewódzkiego w pierwszym kroku. To nie są jakieś nadzwyczajne pieniądze. Szpital, tak jak powiedział pan marszałek, płaci różnego rodzaju podatki. W przypadku podatków od nieruchomości to jest około roczne około 500 tysięcy złotych, więc to też nie będzie miało jakiegoś nadzwyczajnie negatywnego skutku dla budżetu miasta. Ale nie prosimy już prezydenta o pomoc. Dyrektor szpitala jakiś czas temu poprosił o wsparcie na zakup jednego z niezbędnych urządzeń potrzebnych do funkcjonowania tegoż szpitala. I odpowiedź była mniej więcej taka, że z kwoty 600 tysięcy Zaproponowano 300. Nie wystarczy 300 tysięcy na zakup urządzenia, stąd też propozycja wsparcia radnych, prośba do radnych. Cieszę się, że przybył jeszcze jeden radny. Mam nadzieję, że tym razem nie hejtem, a faktycznie głosowaniem będzie wspierał w czasie głosowania, bo w Radzie Społecznej Szpitala, oprócz prezydenta Jedlińskiego, który w momencie, gdy rozpoczynał się hejt, zrezygnował i odpowiada za patronat nad hejterami w mieście, zasiadają jeszcze inni radni, na przykład przewodniczący Rady Miejskiej Jan Kuriata. Jest członkiem Rady Społecznej. Mam nadzieję, że Jan Kuriata zagłosuje za tym projektem. Zasiada Artur Wiśniewski, tak mocno broniony przez koalicję radnych Jedlińskiego, który się teraz nazywa Wspólny Koszalin i PiS. On również jest członkiem Rady Społecznej, więc mam nadzieję, że ci radni zagłosują za uchwałą, przynajmniej ci radni za uchwałą, która pozwala na to, żeby obniżyć podatek z kwoty prawie 6 zł do 1 grosza z mocą działania od 1 stycznia tego roku. Mamy w tej sprawie wykładnię Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Szczecinie 2 czy 3 lata temu. Sąd powiedział, że prawo może działać wstecz, w związku z tym w tej sprawie nie powinno być najmniejszych wątpliwości. To pierwsza rzecz. To pierwsza rzecz, która jest niezbędna i potrzebna. I cieszę się, panie radny, że pan dotarł. Witam pana bardzo serdecznie. Bo to jest prośba do pana prezydenta Jedlińskiego i do pana posła Lubczyka. Pan jemu tą prośbę przekaże jako jego asystent. Przestańcie hejtować. Przestańcie, błagam was, proszę, przestańcie hejtować, bo to jest, powtórzę, jedyne miejsce w Polsce, gdzie odbywa się hejt i atak na personel medyczny szpitala. Hejt rozpoczęty i atak przez pana Papiernika i Lubczyka na lekarzy z oddziału neurologicznego do tego doprowadził. Nie wiem, czy państwo to państwo wiecie jako dziennikarze. Lekarze powtarzają, my nie przedłużamy kontraktu, dlatego że dyrektor Kandaszewski jest zły, albo dlatego, że warunki pracy są złe, to znaczy my nie narzekamy, tam jest nowoczesny sprzęt, nowoczesny obiekt. Oni to mówią. Mówią to niedawno na spotkaniu z przedstawicielami wojewody, Urzędu Marszałkowskiego, NFZ-u, mówili to jednoznacznie. My nie chcemy przedłużyć kontraktu, bo jesteśmy zmęczeni, wypaleni i jeszcze ten hejt. Naprawdę mamy dość być ciągle pod stałym pręgierzem. Nie chcemy tego. Jeżeli chcemy to zmienić w Koszalinie, to błagam, proszę, naprawdę wszystko, co użyję każdego sposobu, żeby przekonać tych ludzi, którzy dopuszczają się takiego zachowania, żeby już tego nie robili. Naprawdę Zlikwidujecie kolejne oddziały, do tego doprowadzicie, bo Państwo to wiecie, są już deklaracje mówiące o tym, że następne oddziały neurologiczne zamykane to Kołobrzeg i Gryfice. Dlatego, że ci lekarze nie chcą przyjmować tych całego personelu, który do nich trafi. To jest druga prośba o to, żeby naprawić sytuację. I trzecia, do wojewody. Rzeczywiście w Polsce, powtórzę to jeszcze raz, za finansowanie służby zdrowia odpowiada Narodowy Fundusz Zdrowia, a za zabezpieczenie kadry medycznej odpowiada rząd. To rząd, minister zdrowia ma konsultantów krajowych do spraw określonych dziedzin i ma konsultantów wojewódzkich, wojewoda takich powoływał. Naprawdę to oni odpowiadają za kadrę medyczną. W związku z tym prośba do wojewody. Jeżeli pan wojewoda naprawdę odpowiada za sytuacje kryzysowe, to pan wojewoda jest zobowiązany zabezpieczyć kadrę medyczną tutaj w Koszalinie. Liczę na to, że pan wojewoda zrealizuje swoje obowiązki ustawowe, zabezpieczy kadrę. Może to w różny sposób zrobić. Może, jeżeli uznaje, że to jest sytuacja kryzysowa, na przykład przenieść część lekarzy pracujących w szpitalu wojskowym czasowo do zabezpieczenia pracy oddziału tutaj w Koszalinie. Jeżeli wykona tego typu operację, no to ten oddział będzie funkcjonował. Trzy niezbędne kroki, żeby naprawić sytuację w Koszalinie. I ostatnie zdanie naprawdę, potem chętnie będziemy odpowiadać na pytania. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy zorganizowali protest i mieszkańcom Koszalina, którzy uczestniczyli w proteście w poniedziałek czy w niedzielę tutaj w Koszalinie, bo to jest prawdziwa troska o własną przyszłość. Ja jestem głęboko przekonany, że ci, którzy przyszli i protestowali, w znaczącej większości wyrażali swoje poparcie dla potrzeby istnienia tego oddziału tutaj. I że naprawdę z troski i z serca w tym wszystkim uczestniczyli. Gorąco Państwu za to dziękuję. Mam świadomość, jak ważny jest to gest, a mam też przekonanie, że ci, którzy odpowiadają za finansowanie w obszarze zdrowia i za zabezpieczenie kadry medycznej, zamiast pustych deklaracji rzeczywiście będą chcieli w tej sprawie podjąć działania.